Grać w piłkę nożną dobrze, no to może też marzy, żeby być mistrzem świata, tak? E, no ale to jest może za, za daleko idące z tego. No z pewnością, no fajnie by było być, powiedzieć, wiesz, jestem miliarderem czy tego, ale to nie jest jakby cel sam w sobie.
No ale a to w takim razie po, po, a, a po napisaniu tej książki myślisz, że łatwiej by ci było zostać miliarderem?
Ja myślę, że tak, znaczy no ja, wiesz, już u siebie w firmie wprowadziłem pewne rzeczy, na przykład e, muszę powiedzieć, że tak, e, większość e, czasu ja przez pięć lat, przez pięć lat po, po świecie podróżowałem, wielokrotnie dookoła świata objechałem, żeby tych ludzi spotkać, oczywiście najpierw namówić i tak dalej, dotrzeć do nich, ich odwiedzić i tak dalej, bo ja ze wszystkimi z nimi twarz w twarz. Częściowo to parę dni trwały takie wywiady, tygodniami em, i no, wielka przygoda.
<laughs> Jaka przygoda w ogóle, to jest... Ja cię kręcę, to jedno chyba jedna z najciekawszych przygód, jaką można przeżyć w ogóle.
E,
No, jeżeli pięć lat pogoni za miliarderami, spędzasz tydzień na jego jachcie, to jest niewyobrażalne, to jest jakieś marzenie.
tak, no i wiek... No. Jak to właśnie takie jachty w Monako na przykład e, stoją, te, te wielkie, to ja właśnie na, ta, na takim, na tym, e, na takim jachcie mieszkałem właśnie w Monako, bo jeden z miliarderów mi powiedział, słuchaj, jak cię interesują miliarderzy, to przyjedź tu do Monako na taką imprezę, taką, nie, nie, wam, nie powiem wam teraz jaką imprezę, ale jest taka specjalna impreza, e, gdzie jest dużo miliarderów.
No tak. Monako, Nicea, czy tam... No. Miliarderów. Oni tam... <laughs>
W tym roku też jadę.
Słuchajcie, są imprezy specjalne dla miliarderów. To jest...
W tym roku też jadę i, e, i mówi, przyjedź, przyjedź na tą imprezę, a ja, e, ja tam, wiesz, chciałem, hotel, problem jest taki, że w Monako jest mało hoteli i jak ta impreza jest, no to oczywiście wszystkie są wybuchowane i ceny idą tak w górę, że tego.
Ja się zastanawiam, kto ma listę mailingową. No tak.
Ja mówię, e, słuchaj, no Jack, ale ja już hotelu nie dostałem, zastanawiam się, będę musiał chyba dojeżdżać. A on mówi, nie ma sprawy, mieszkaj u mnie na, na tym, na, na statku, nie, czy tam na, na jachcie.
No.
No, no i mieszkałem u niego przez tydzień na, na jachcie, jak właśnie w Monako. Znaczy i też u innego jeszcze miliardera. Ale co ci chciałem powiedzieć, e, z tym, że objechałem świat i tego, e, no widzisz, wy, wypadło mi, bo ci...
Mówiłeś, mówiliśmy, że wprowadziłeś jakieś zmiany w firmie.
Aha, no właśnie, że zmiany w firmie, że ponieważ podróżowałem bardzo dużo czasu, to jakieś sześćdziesiąt procent czasu nie było mnie w firmie. I wprowadziłem od czasu, kiedy sformułowałem tą tajemnicę miliarda dolarów, bo The BillionDollar Secret, tak się nazywa książka, e, czyli em, jak sformułowałem tą, e, jakby ten, ten zestaw, to jest dwadzieścia zasad miliarderów.
Czyli jest, jest jak...
No jestem?
No i tak, ale jest jakiś jeden sekret, czy to jest dwadzieścia zasad, tak?
Nie, to jest dwadzieścia. Znaczy ten sekret to jest dwadzieścia, to jest ten zestaw, to jest tak jakby kombinacja w szyfrze. dwadzieścia, dwadzieścia zasad i jeśli zmaksymalizujesz je wszystkie, no to masz oczywiście dużo większą szansę. Gwarancji nie ma. W biznesie nigdy nie ma gwarancji sukcesu.
No oczywiście.
Natomiast jest, to są niezbędne rzeczy, żeby zostać, żeby mieć szansę w ogóle na zostanie miliarderem, albo żeby osiągać po prostu tak niesamowite rzeczy w biznesie. I teraz, ja niektóre z tych rzeczy wprowadziłem u siebie w firmie, ale tylko tak zwane soft factors. To znaczy nie zmieniałem żadnych, ponieważ byłem w, w, w tej, byłem w podróży, więc tylko takie rzeczy jak rozmawiamy z, z klientami, jak rozumiemy siebie, co, e, e, jak myślimy o sobie, jak myślimy o klientach, jak podchodzimy do, do problemów, tego typu rzeczy, tak zwane miękkie jakby faktory i to wprowadziłem jakiś rok temu.
No tak, nie byłeś.
E, od czasu, kiedy sformułowałem te, te, te zasady i to był rok temu mniej więcej to wprowadziłem w firmie i od tego czasu podwoiłem e, obroty firmy i więcej niż e, trzykrotnie zwiększył się, tak, więcej niż trzykrotnie zwiększył się przy tym zysk firmy, czyli zyskowność.
Czyli teraz mniej niż tysiąc lat do miliarda. <laughs>
Nie?
A, czyli obroty dwa razy, ale jeszcze mar- marżowość się zwiększyła, tak?
Czyli to jest ważne.
Zysk.
Zyskowność się zwiększyła więcej, więcej niż trzykrotnie, czyli może prawie czterokrotnie. Nie?
No to ciekawe, no.
No, także, także to działa, ale oczywiście to jest tylko początek, nie? No bo z tego, co ci opowiadałem, to wiesz, że mam, mam plany tro, na trochę większe rzeczy jeszcze.
Dobra, słuchajcie, i teraz, yy, bo wszyscy już pewnie się, gdzie kupić tą książkę, gdzie kupić tą książkę?
Myślę, że no. Tak.
Bo...
Książka jest dostępna e, w zasadzie na wszystkich platformach międzynarodowych, na Amazonie i tak dalej. Ludzie z Polski, książka jest po angielsku, ale ludzie z Polski, jak jesteście z Polski, Amazon niemiecki obsługuje Polaków, nie, to ja nie wiem, czy ludzie o tym wiedzą.
Książka jest po angielsku. Może nie, ale
E, Amazon kropka de obsługuje e, e, polskich klientów i oni w zasadzie mają magazyny. Te magazyny e, Amazona stoją w Polsce.
w Polsce.
Oni wysyłają z Polski do Polski i na Amazonie można, i do Niemiec też, i można włączyć sobie polski język.
Tak. I z Polski do Niemiec.
Tam jest wszystko po polsku i normalnie można polskie konto podłączyć, wszystko tam, nic nie trzeba kombinować. Link będzie pod spodem, damy do, do, do książki, a też damy link, jakby ktoś chciał jakiś darmowy rozdział sobie e, przeczytać, e, żeby się przekonać, czy warto przeczytać książkę, to też e, będzie link u mnie na, na stronie, jest darmowy rozdział, rozdział do ściągnięcia.
Do książki.
No.
Nie, to jest moim zdaniem to tak wyjątkowa książka, że to trzeba całą przeczytać. No jak, no przecież, bo wiesz, powstało tyle tych książek o tych milionerach i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, są tysiące książek o, o milionerach, ale to jest o dupy rozbić, bo to są...
Tysiące.
E, no, ja...
<laughs> Ty to mnie to rozwala, nie? No to nie jest szczególny wyczyn być milionerem.
Nie no, bo ja byłem, byłem kiedyś na, słuchaj, jak właśnie w latach, po iluś tam latach, wiesz, rozwoju firmy, wielomilionowa firma, ale stwierdzam, że kurczę, ciągła, że to jest ciągła walka.
No tak.
No znasz to.
No.
Ciągła walka, ale w moim przypadku było, że ja jeszcze, znaczy ciągłe problemy, ciągle rozwiązuję jakieś, wiesz, pożary gaszę i w moim przypadku jeszcze, jeszcze było tak, że po prostu przyszli konkurenci, którzy później zaczęli niż ja, bo ja byłem pionierem, ja byłem pierwszy, nie?
To jest właśnie to. No.
Ja mam, a ja mam te wszystkie legacy systems i tego, i wiesz, z tego wyjść, to też nie jest ten. Oni później zaczęli, szybciej e, urośli, szybciej się rozwinęli, rozwinęli, pozyskali obcy kapitał i tak dalej i po prostu przegonili mnie częściowo. I stwierdziłem, że kurczę, e, mi to nie wystarczy i poszedłem, wiesz, zacząłem czytać te wszystkie właśnie książki o milionerach, Konkurencja, po konferencjach już chodziłem i byłem na jednej konferencji, gdzie ludzie, wiesz, skaczą, sobie high five biją i mówią you've got a millionaire mind, nie? No i fajnie, fajnie, ale kurczę, coś mi nie pasowało i myślę, kurczę, co tu, co tu mi nie pasuje? Stwierdzam, no kurczę, jasne, że ja mam millionaire mind, bo ja zbudowałem już milionową firmę, nie?
No.
No ale to, to jest nic, to jest jakby przedsiębiorstwo, to jest miernota w dzisiejszych czasach, nie?
No. No ale przyszedłeś na to szkolenie po to, żeby była billion dollar kompania, nie?
Ja się nie czułem w ogóle z tego. No i właśnie stwierdziłem, że kurczę, ja, że wolałbym mieć, wiesz, umysł miliardera, a nie milionera. Nie? Milionera to ja mam w zasadzie, nie? Ale to, wiesz, z umysłem milionera to nie masz, nie masz co konkurować w biznesie.
Czyli, a, czyli powiedz mi, czyli raczej myślisz, że to jest książka dla ludzi, którzy mają ambicje właśnie być miliarderami, albo, w, pomy- albo wczuć się, bo czy raczej to jest science fiction?
Znaczy jest zasadniczo, tak, jest zasadniczo trzy, trzy grupy docelowe. Trzy grupy docelowe.
No.
Pierwsza grupa dla to jest, napisałem to, ponieważ ja tej wiedzy potrzebuję jako przedsiębiorca i napisałem to dla innych przedsiębiorców, żeby wiedzieć, jak właśnie myślą ludzie w biznesie na najwyższym poziomie. To jest dla przedsiębiorców, ale to jest bardzo ciekawa książka też dla, powiedzmy ogólnie, żeby wiedzieć, jak myślą miliarderzy, jak, jak, jak wygląda jakby od środka życie miliardera, świat miliardera, żeby poznać, jacy to są ludzie.
A też żeby ich poznać trochę, bo, bo de facto, de facto nie wiemy, tak? Nie, nie mamy pojęcia.
Bo większość właśnie, bo jest bardzo dużo jakby przesądów o miliarderach, się pokazuje jakieś tam e, afery, czy tam jakieś tego, e, e, które są, nie mają związku z rzeczywistością.
A powiedz mi, czy oni są reptylianinami? <laughs> Albo, no pewnie, pewnie nieraz sobie z nimi żartowałeś, czy tam, nie wiem, czy oni, czy faktycznie tworzą jakąś grupę rządzącą światem, albo że oni się znają.
Właśnie, to mnie zawsze wkurza, to jest właśnie w krypto często słyszę, że e, wiesz, grube ryby, e, grube ryby uderzyły, on, że się tego, że grube ryby się zmówiły przeciwko nam maluczkim i co my teraz zrobimy i to no, zmanipulują nas, zmanipulowali i tego.
Rządzą rynkiem.
Każdy ma, próbuje manipulować, ale każdy z nich jakby konkuruje ze sobą, więc nie ma tak, że wszyscy miliarderzy ze świata się naraz zmówili i zmanipulowali e, rynek. Każdy ciągnie w swoją stronę i oni tak samo konkurują ze sobą, jak wy ze sobą konkurujecie, nie? Także nie ma tak, nie? Nie ma łatwo. No.
Czyli, czyli, czy jesteś zdania, że nie ma światowego rządu takiego tam tajnego, masoni i tak dalej?
Nie no, wiesz, no jest to, są takie rzeczy jak, nie wiem, ten ma jakiś kompleks industrialno-militarny i tak dalej, no to są jakieś fakty, no to trudno, wiesz, się z tym e, dyskutować, ale to są jakby mechanizmy polityczno tego, to z biznesem nie ma nic wspólnego.
Tak, dyskutować, no. No ale też, ale z drugiej strony...
Ja myślę, że to są inni ludzie. Ci ludzie, którzy tutaj są opisani, to są, oni doszli od zera, to są ludzie, którzy, ja tutaj mam faceta na przykład, który urodził się na pustyni. On mieszkał w dzieciństwie w namiocie. Pasł kozy.
Ojciec wyrzucił go z domu z matką. Jego brata zakatował na śmierć.
O, ja cię kręcę, no.
Matka zmarła, jak on miał cztery lata i był wychowywany przez babcię, a babcia nie pozwalała mu chodzić do szkoły, bo twierdziła, że jego e, przeznaczeniem jest być pastuchem. I on ma się ubierać jak pastuch e, i wiesz, i ma...
I on został miliarderem.
I on został miliarderem. Po iluś tam latach, ponieważ on...
Trochę... Czekaj, bo robię jakiegoś szejka, cholera się wie, czy się nagra jakiś dźwięk tutaj.
Także... Także są ludzie...
Zbliżenie na Rafała.
Także jak wy myślicie, że, bo to często czytam w komentarzach, że u nas w Polsce to tam nie da rady, że my mamy ciężko i tak dalej, to ci ludzie tutaj, zapewniam wam, niektórzy z nich mieli znacznie ciężej od was i na pewno nie chcielibyście się z nimi zamienić, e, jeśli chodzi o ich dzieciństwo.
Rafaela.
Właśnie e, e, i e, co do tego, co oni w życiu przeszli, jakie przeszkody musieli pokonać, żeby dojść do tego, co, co doszli.
Ciekawe.
I oni nie zostali miliarderami dlatego, że mieli dobre warunki. Oni zostali miliarderami mimo tych warunków, które, e, które mieli.
Mieli. No dobra, to, a jeszcze w takim razie ostatnie pytanie, ostatnie pytanie, słuchaj.
Dobra, starczy, bo już masz...
Ej, Rafael, czy będzie kolejna książka? W sensie na przykład BillionDollar Kid.
Tak, nie, będzie...
Na przykład o dzieciach miliarderów albo...
Będzie The Billion, a następną książkę, którą napiszę, to będzie chyba The BillionDollar Strategist, czyli o strategiach miliarderów. To będzie bardziej biznesowa książka, ale w tej serii tutaj będzie parę książek i bardzo często mnie ludzie też e, pytają o to, jak ja w ogóle e, tych trzydziestu miliarderów e, zdobyłem, jak, to, jak ja to zrobiłem, how did you pull it e, off?
Mhm. To. Put it off, tak.
I właśnie chcę napisać też książkę o tym, jak ja to zrobiłem. Tak, także to myślę też, że jest dosyć ciekawa książka, bo bardzo dużo się wydarzyło.
Dobra, słuchajcie, koniec. O, o, zobaczcie sobie wykład Rafaela na TEDxie o tym, jak, jak osiągać rzeczy niemożliwe.
Ale póki co to jest.
No jest rewelacyjny, naprawdę bardzo inspirujący. Koniecznie książkę kupcie, link do zakupu na Amazonie jest w opisie. Do tego konkurs i do wygrania jest e, pierwsza książka Rafaela, którą napisał z Brianem Tracy.
Tam piszę właśnie, jak robić rzeczy, które takie jak ja robię w życiu, czyli jak robić rzeczy niemożliwe.
Niemożliwe. I, i konkurs polega na tym, że odpowiadamy na pytanie w komentarzu, odpowiadamy na pytanie, co byśmy zrobili, jakbyśmy mieli miliard dolarów. Najlepszą odpowiedź na Facebooku i na YouTubie wybierze Rafael i zwycięzcy wyśle książkę wraz z dedykacją.
I warunkiem jest, że macie subskrypcję na kanale Szczepana i na moim kanale.
Kanał Raf- Rafaela to jest Indywidualista.
No i będzie tam link pod spodem też.
Tak jest.
Dobra, to dzięki.
Dzięki jeszcze raz wielkie.
Dokonałem dziś czegoś niezwykłego.
Ja ci, a to już ten wywiad jest niezły jak dla mnie, wiesz?